Cześć, z tej strony Rita i witam Was w moim magicznym zakątku tworzenia. Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko zrobić deser ananasowo-truskawkowy. Zanim zaczniemy, przypominam o subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco z nowymi przepisami. Zapraszam do oglądania. Składniki. Składniki i przepis znajdziecie też na moim blogu. Link na dole pod filmikiem i u góry w prawym rogu ekranu. Do misy miksera wlewamy dwa białka i zaczynamy miksować. Gdy z białek utworzy się piana, stopniowo dodajemy osiemdziesiąt gramów cukru. Ubijamy około dziesięć minut, aż cukier się dobrze rozpuści. Następnie po troszku dolewamy sok z połowy cytryny i miksujemy, aż składniki się połączą. Krem na chwilkę zostawiamy. Do rondelka wlewamy trzy łyżki wody, dosypujemy osiemdziesiąt gramów cukru i gotujemy na małym ogniu. Gotujemy tak długo, aż cukier się rozpuści, a syrop zgęstnieje. Taki gorący syrop wlewamy cienkim strumieniem do kremu z białek, ciągle miksując. Gdy syrop z kremem się połączy, wyłączamy mikser i tak gotowy krem wstawiamy do lodówki. sto gramów umytych i oczyszczonych truskawek blendujemy z jedną łyżką miodu. Obranego i pokrojonego ananasa też blendujemy. Do wysokich pucharków wlewamy warstwę musu truskawkowego. Następnie nakładamy krem, warstwę musu ananasowego, krem, mus truskawkowy i znowu krem. Na koniec deser dekorujemy plasterkami ananasa i miętą.
Deser serwujemy zaraz po przygotowaniu, bo gdybyście chcieli go przechować w lodówce dłużej niż jedną godzinę, to musicie mieć na uwadze, że z musu truskawkowego może oddzielić się woda. Dzięki za oglądanie, za lajkowanie, subskrybowanie i komentowanie. Ja się z Wami żegnam i pozdrawiam serdecznie. Cześć!